Proszę.
To ja zaczynam.
A co będziesz mówił? Bo teraz...
Można? Powiedz kiedy.
No już jedziemy cały czas.
Buongiorno, właściwie buonasera. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich mieszkańców i pracowników naszego Domu Pomocy Społecznej.
I?
Dzisiaj i P C P R-u również w mniejszej części, co prawda, ale pozdrawiamy. Jesteśmy dzisiaj po mszy świętej przy grobie błogosławionego Jana Pawła drugiego, ale wczorajszy wieczór był pełen entuzjazmu i radości. Powiem, że pół miliona ludzi przybiegło tutaj po godzinie dziewiętnastej, by spotkać się, by ujrzeć, by otrzymać błogosławieństwo od kolejnego papieża, który przybrał imię Franciszek.
Kochani, ja powiem tylko tak. Dzisiaj jest czternastego marca, godzina, nie wiem, pomóżcie, kochani.
Dziewiąta trzydzieści dochodzi.
dziewiąta trzydzieści. Wczoraj uczestniczyliśmy tutaj w pięknej chwili. Mamy nowego papieża, jest nim Franciszek i bardzo się cieszymy, że z tego miejsca możemy pozdrowić nie tylko naszych mieszkańców i pracowników, ale także wszystkich mieszkańców Śremu, ponieważ mamy nadzieję, że ten materiał znajdzie się w telewizji lokalnej.
Słyszeliśmy, że w Śremie jest minus ile?
siedemnaście.
siedemnaście stopni. U nas jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Mamy kurtki porozpinane, te szaliki tylko dlatego, że w bazylice było zimniej niż na dworze. Pięknie świeci słońce, śliczne niebo. Póki nie wybrano papieża. Przedwczoraj ciemno, czarno, burza, deszcz, nawet grad. Wczoraj ciągły deszcz, a dziś od samego rana nie tylko niebiosa, ale także cały świat cieszy się, że Gaudi, mamy nowego papieża. Habemus Papa.
To krzykniemy trzy, cztery.
Parasole po jeden teraz.
Habemus Papam! Dziękujemy.
Dziękujemy.